Kto nie pracuje, ten nie je, a kto zamawia dostawę jedzenia online, ten jest masochistą. Wracasz głodny, akurat masz trochę zaskórniaków na koncie, a chęci do gotowania za nic, więc postanawiasz zamówić sobie jedzenie z myślą, że przyjedzie szybko, tanio i smacznie. Takiego wała jak Polska cała! Wchodzisz na pyszne Glovo czy tam Uber Eats, żeby ogarnąć szamę i niespodzianka! Tam, gdzie chciałeś zamówić, siadły dostawy, więc trzeba coś innego wybrać. Chciałeś zamówić pizzę, ale najtańsza niestudencka kosztuje już ponad 40 zł za mało, zatem pora na coś innego. Kebab pyszny, Boże, już masz brać rollo. A tu minimalna wartość zamówienia dwa razy tyle, co wielkie samo mięso. Ogarniasz menu jakiejś burgerowni i niespodzianka. Idealny burger rodem ze snów głodnego studenciaka kosztuje 34,99. Dostawa darmowa od 35 zł, inaczej bulisz dychę. A tyle kosztuje najtańsza frytka, którą możesz dobrać. Dobra, Chińczyk. Wybierasz sobie kucioka. Yang Xixiang w 5 srakach z sajgonkami puj. I co? I jajco! Dostawa 75 minut. Wiesz, że robi się to 25 minut max, a dystans to 2 km, ale dostawca musi chyba zrobić wyścig pokoju albo obetną mu pensję. Trudno. Zanim pójdziesz do sklepu po cokolwiek i ugotujesz, to godzina i tak minie. Klik, blik, patrzysz na rachunek i co? 35 zł za żarełko, 3 zł za opakowania, 10 zł za dostawę, 5 zł dla serwisu, 3 zł za przetwarzanie informacji, 5 zł dla dostawcy, 3 zł na ubezpieczenie zdrowotne dla dostawcy, 5 zł za złą pogodę, 1% niebo zachmurzone, 5 zł za dostawę priorytetową, 3 zł na wsparcie dostawców z mniejszości. Leninie wiecznie żywy pokarało zalipkowanie. No trudno. Płacisz i czekasz. 90 minut później wciąż pokazuje, że dostawa w drodze, choć próba znalezienia lokalizacji dostawcy wywala na mapę ziemi. 15 minut później żujesz w kuchni suchą kromkę jak średniowieczna sierota, aż tu nagle jednocześnie dzwonek do drzwi, SMS, mail, powiadomienie z aplikacji, gołąb pocztowy i Herod z trąbą z bagna Shreka. Otwierasz drzwi, dostawca wita się łamanym polsko-bengalsko-ukraińskim i daje ci oszronioną, piękną papierową torbę. Nie zabiera ręki i patrzy na ciebie spojrzeniem Macierewicza, więc dajesz mu jakieś drobne, bo w końcu wie, gdzie mieszkasz. A droga ci nieobesrana wycieraczka. Siadasz, otwierasz, widelec, browar, wyrzucić złamany widelec, ogrzać palnikiem, wziąć nowy widelec, nadziać do pyska. Niedobre.